Światowa Organizacja Zdrowia wczoraj, jedenastego marca, ogłosiła pandemię koronawirusa. I to już nie jest takie śmieszne. Wpadać w panikę, uciekać, ale gdzie? Siedzieć w domu i nie wychodzić? Co mamy robić w tej sytuacji? Nikt nie odpowie wam na to pytanie. Również ja. Ten filmik robię po to, żeby przeprowadzić z wami konwersację, przeprowadzić z wami rozmowę. Ja chcę, żebyście mi odpisywali. Sekundkę. Niestety to jest jedyny sposób, w jaki możemy sprawdzić, czy mamy koronawirusa. W szpitalach nie ma testów. Z tego, co słyszałam od ludzi, którzy pracują w szpitalach, w szpitalach nie ma testów, ale, albo brakuje, za mało, nie ma testów, które mogą stwierdzić, czy macie koronawirusa, czy nie. Ja po prostu ten filmik robię po to, żeby przeprowadzić z wami konwersację, przeprowadzić z wami rozmowę. Ja chcę, żebyście mi pisali w komentarzach, żebyście powiedzieli mi, co wy myślicie na ten temat. W tym filmiku chcę opowiedzieć swoje zdanie i opowiedzieć wam kilka wiadomości, które przeczytałam w dniu dzisiejszym, wczorajszym. Po pierwsze, nie wiem, czy już dotarło was, do was, dotarła do was taka informacja, że kobieta, która pierwsza zachorowała tutaj w Poznaniu na koronawirusa, dzisiaj zmarła. Moje kondolencje dla rodziny. To jest, to jest bardzo smutne. To jest, to jest bardzo smutne. Ona miała ile? pięćdziesiąt siedem lat i zaraziła się od koleżanki, która wróciła z Włoch i miała co? Miała tylko katar, więc tak naprawdę nie wiemy, nie wiemy, czy, czy mamy tego koronawirusa, nikt tego nie wie. Nawet możemy nie mieć gorączki, nie mieć kataru i być nosicielem te, te, tej choroby i roznosić tą chorobę. Rząd miasta Poznania odwołał wszystkie wydarzenia, zamknął teatry, kina, szkoły, przedszkola, żłobki, uczelnie, co jest, co jest dobre. Uważam, że to jest To jest dobry pomysł i najważniejsze, żeby dzieci chociażby siedzieli w domu, przestrzegali tych zasad. Co do reszty, no nie wiem, chodzimy do pracy, każdy chyba z was, każdy kto pracuje, chodzi do pracy, prawda? Kto, kto nie pracuje, nie wiem, w żłobku, w kinie, na uczelni, ten, ten, ten pracuje. Ja również pracuję, ja pracuję z ludźmi, ja przeprowadzam grupowe zajęcia. Mi się wydaje, że nie uciekniemy, nie uciekniemy i na pewno w Europie niedługo, bardzo niedługo, bardzo szybko to się rozprzestrzeni i będzie taka sytuacja jak we Włoszech, będzie taka sytuacja jak w Chinach. W Chinach już nie ma nowych zachorowań, jest coraz lepiej, ludzie wracają do zdrowia. U nas to się dopiero zaczyna.
W Europie to się dopiero zaczyna. Szacują również, że w dłuższej perspektywie kon- koronawirusem zarazi się około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent całego społeczeństwa. I my tego nie unikniemy w żaden sposób. Myjąc ręce, nosząc maski. Ludzie w ogóle robią biznes na tych maskach. O! Ja znalazłam coś w internecie. Będzie pozytywny moment w tym filmiku. Znalazłam w internecie, że sprzedają tabliczkę z tekstem modlitwa o zatrzymanie koronawirusa. Kosztuje czterdzieści złotych plus wysyłka osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ludzie pozostają ludźmi. No nie? Nawet w takich sytuacjach. Dajcie, zarobimy na tym, zarobimy na tym. Tabliczka z tekstem błagalnym o zatrzymanie koronawirusa. Ja nie będę tego komentować. Pewnie widzicie moją mimikę i słyszycie, w jaki sposób to mówię. Napiszcie w komentarzach, co, co wy o tym sądzicie. <laughs> Może wszyscy kupimy tabliczkę i będziemy czytać modlitwę i, i nikt nie zachoruje więcej na koronawirusa. Dalej. Ja wiem, że już stąpam po cienkim lodzie, ale idę w kierunku wiary i kościoła. Na stronie Głos Wielkopolski napisali, że po pierwsze w szpitalach, w poradniach lekarze nie mają specjalnych ubrań, ale również księże nie mają takich ubrań ochronnych. Pomimo tego, przychodząc od sali do sali, nie myją w ogóle rąk i rozdają komunię. Bo co? Bo co? Bo co? Bo się modlą i, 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 i nie zakażą innych? No okej, nie dbasz o siebie, a to dbaj o innych, to chyba jeżeli... Mm, nie chcę hejtu ze strony wierzących, nie chcę tego, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę wdrażać te tematy. Naprawdę, ale no, no to przesada. Nie uważacie tak, że to jest przesada? Że, że księży nie myją rąk, że chodzą bez maseczek, bez niczego, od sali do sali, do chorych? No, no gdzie? Jeszcze chciałam porozmawiać na temat sklepów. Ja słyszę już tam trzeci dzień, że wszystko wykupują, że nie ma niektórych rzeczy w sklepie i poszłam dzisiaj do Lidla, żeby to sprawdzić. Wszystko jest tak naprawdę, jeżeli chodzi tam o mięso, nabiał, owoce, warzywa, wszystko to jest, wszystko leży na półkach. Faktycznie nie było makaronu, nie było puszek z pomidorami, z fasolą, coś takiego. Nie ma wody w dużych butelkach, ale jest woda półtora litrowa, dwa litrowa, tam ma- małe butelki są. I nie ma papieru toaletowego, i chusteczek, co mnie bardzo ciekawi. Naprawdę ten temat wykupienia wszystkiego w sklepach mnie bardzo ciekawi. Albo ludzie kupują tego za dużo, albo ludzie kupują, bo tego nie mieli wcześniej, nie mieli papieru toaletowego i chusteczek, a tu usłyszeli, że jest koronawirus i kupili sobie papier toaletowy i chusteczki. Serio, ludzie, po co, po co wy robicie zapasy? Po co, po co to, po co to ludzie robią? To jest chyba najbardziej bezsensowna rzecz, jaką możecie zrobić, to pójść do sklepu i kupić, nie wiem, trzy opakowania papieru toaletowego, dziesięć opakowań chusteczek i dziesięć, nie wiem, opakowań makaronu. Nie, nie unikniemy tego, nie unikniemy tego ani w Polsce, ani w Europie, ani nigdzie na świecie tego nie unikniemy. Chorych będzie coraz więcej, bo no tak jak już mówiłam, nie wiemy, czy, czy my na przykład w tej chwili nie mamy tego koronawirusa. Nie wiemy tak naprawdę, ile jest chorych, bo, bo jeżeli ma się pojawić jakiś kaszel czy jakieś objawy, to się pojawiają, mogą pojawić się w przeciągu czternastu dni od momentu zakażenia. Rosja, Rosja, Rosja jak zawsze wszystko ukrywa. Nawet wiecie, nie wiem, czy ukrywa, czy faktycznie tam nie przeprowadzają badań. Może tak, nie przeprowadzają badań, też nie wiedzą, ile jest chorych i dlatego te dane są zaskakujące, ponieważ na kraj, w którym mieszka ponad sto trzydzieści milionów osób, zakażonych jest ile? Z trzydzieści? Również słyszałam, że w Rosji mają problem z tym, żeby ludzie, którzy są skierowani na kwarantannę, uciekają po prostu z miejsc, gdzie muszą przybywać. I mer Moskwy powiedział, że za taką ucieczkę grozi do pięciu lat więzienia. W Polsce za taką ucieczkę grozi do pięciu tysięcy złotych chyba, nie? Jeżeli się mylę, proszę mnie poprawić w komentarzach. Co jeszcze mnie tak naprawdę przeraża, to że im więcej jest chorych, tym bardziej placówki medyczne nie dadzą, nie dadzą sobie rady. I funkcjonowanie tych placówek jest słabe, z tego co słyszę, z tego co czytam, czytam. To najbardziej przeraża, że chorych, chorych będzie wie- coraz więcej, to na pewno. Pytanie, czy, czy lekarze dadzą radę, czy, czy my damy radę jako społeczeństwo i nie będziemy panikować przede wszystkim, nie będziemy kupować wszystko, Wykupo- wykupować wszystko w sklepach. Musimy się trzymać razem w tym wszystkim. Być po prostu razem i jednocześnie osobno. W tym sensie, żeby się nie tłumić, nie, nie robić tłumów. Musimy się powstrzymać, mi się wydaje, troszkę z imprez jakichś większych, nie wiem, wyjść do klubów, pubów. Bądźcie czujni, dbajcie o swoje zdrowie, dbajcie o zdrowie swoich rodziców, dziadków. Boże, nie wypuszczajcie dziadków teraz, no nie wypuszczajcie dziadków teraz na dwór.
Ja teraz, ja widzę cały czas jakieś, jakieś emerytów na dworze i no, no, nie wypuszczajcie chociażby emerytów na dwór. Przecież są najbardziej, najbardziej narażone na to. Dbajmy, dbajmy o siebie i, i innych. Trzymajcie się. Pa, pa.